W tym filmie przedstawiam jedynie zarys Muzeum Dzieciństwa Czasu Wojny, stworzonego przez Jasminko Halilović.
To trudne pytanie. Pieczątkę masz
Będąc tutaj, warto zagłębić się we wspomnienia związane z przedstawionymi przedmiotami z okresu wojny z perspektywy dziecka.
na buzi.
Jak na przykład kartka z pamiętnika zatytułowana Pierwsza pomarańcza od
Na dole.
No, ale teraz to wygląda dopiero.
11 miesięcy. Autor owoc ten otrzymał od kolegi i podzielił go jeszcze wśród 5 osób.
Tylko fajna pieczątka, co?
Podarunek był na tyle ważny, że kawałek skórki przykleił w pamiętniku. Takich historii dających do myślenia było kilkadziesiąt, a muzeum ciągle jest rozbudowywane.
Wybierz ulubioną skórę.
Będąc w Sarajewie, interesując się tym tematem, jak najbardziej warto odwiedzić to muzeum.
Koleżanki. Ale mieli wejście.
No?
Co to jest? Słuchawki?
Prysznic.
Prysznic.
A tutaj zapachy. Czekolada. Widziałeś Matito?
Jeszcze pytanie jest. Nie odpowiadać na pytanie. Który jest zapach twojego dzieciństwa?
Uuu, ale wali. Czekolada chyba.
Co to jest?
Śmierdzi. O kurde. O, może tu z łazienki to tak.
To jest ten.
A tam to książki.
To jest kompot. Susz. A nie, błoto.
To błoto.
To książki.
Te książki jakieś chyba.
Pachniały.
Tutaj to jakieś spleśniałe chyba. I co dalej pójdziemy, tak?
No takie kiedyś były, co?
No.
I każdy jak się urwała, to dupa bolała.
Się nie zerwała.
Nie? Tak, w lewo lecimy.
Zresztą przy bokach stoją jeszcze te takie trzy takie, co nie?
No.
Nie ma chyba polskich rzeczy, ale są takie, co w Polsce były. Rama. Dalej jest w sumie. Trwa.
Te serki dalej są. Nie? Takie topione w trójkącikach.
Hochland, no. Hochlandy. Ale takie to chyba było, nie? Ale to inne opakowanie było. Te groszki. Znaczy były, no. Tylko...
Kojarzę.
Nie kojarzysz? W takim pudełeczku. One czekoladowe w środku były. Z taką otoczką kolorową. Nie kojarzysz?